Pyszna lemoniada, zapraszam do kupienia. Nikt nie chce. No dobra, zrobię taki lokal, że będą do mnie przychodzić tłumy. Lepiej uważajcie, pozbywam się starego straganu. Przepraszam, ale potrzebuję tego samochodu. I zaraz wszystko ogarnę tak, żeby było kolorowo i apetycznie. No, od razu lepiej. Będę miała nie tylko lemoniady, ale i mnóstwo pysznego jedzenia. Jestem pewna, że wszystkim się spodoba. Drodzy klienci, czekam na was. Dzień dobry, może chce pani coś przekąsić? Z wielką chęcią, poproszę pączki. Zamówienie przyjęte, proszę czekać. Najpierw ulepię kilka pączków, a potem wrzucę je do smażenia we fryturze. Ojej, jak one uroczo wyglądają. Smażcie się, moje drogie. Przewracamy i można wyciągać. A teraz najważniejsze. Dekoracja. Najpierw moczę pączki w słodkiej polewie, a potem obtaczam w kolorowej posypce. Pani pączki są gotowe, smacznego! Wow, wyglądają niesamowicie pysznie, spróbujmy. Pyszne. Właśnie to, czego chciałam. Proszę, możesz zatrzymać resztę dla siebie. Ojej, pani policjantko, a przecież to ona ukradła moją ciężarówkę. Czyżby? Zerknijmy na fotografię. Nie, to też nie ona. Tu jest. Panie Kenny, miał pan rację. Wiecie co? Muszę na chwilę odejść. O nie, ona odjeżdża! Gońmy ją! Takie podziękowania za pyszne pączki. Nie mogę iść do więzienia. Mam tu biznes do ogarnięcia. Auć! W coś wjechałam. O rany, jaki gigantyczny pączek. I chyba zaraz się sturla. O nie, tylko nie na furgonetkę. Jest całkowicie nowa. Uff, zdążyłam. O rany, ale ubaw, teraz za policjantką toczy się pączek. No to na razie. O, babciu, spójrz! To food truck z jedzeniem! Kup mi coś, proszę. Dobrze, kochaniutki. Dzień dobry, poproszę lody w rożku. Zamówienie przyjęte, zaraz przygotuję. Wyciskam lody waniliowe do słodkiego waflowego rożka. I dodaję sporo kolorowej posypki. I to wszystko. Lody gotowe. Smacznego. Wow, muszę spróbować! O rany, jakie pyszne! Babciu, a mogę jeszcze to? I to też chcę! I to, i to, i to też, i to. O rany, niezłe zamówienie, ledwo nadążam notować. No dobrze, za chwilę przygotuję. Tym razem muszę wziąć większy rożek, żeby zmieściły się wszystkie gałki. Najważniejsze to nie zapomnieć o żadnym smaku. Ale duży rożek mi wyszedł. Poleję z wierzchu syropem czekoladowym i dodam kolorową posypkę.
Wow, ale superancki rożek. Chcę spróbować. Jakie pyszne. Bardzo mi smakuje. Cieszę się, że jesteś taki zadowolony, mój drogi. Mam tu najpyszniejsze lody w okolicy. Chłopczyku, co z tobą? Wnuczku, ola Boga! On zamarzł! Nie martw się, babcia zaraz cię rozgrzeje. Czapka? Szalik? Idziemy stąd, mój kochany. A ty wiesz co? Nie rób tak więcej. A co ja mam do tego? A tak w ogóle to nie zapłaciliście za lody. Wow, ale fajne wideo. Ojej, czy to trzęsienie ziemi? O nie, moja ciężarówka zaraz się przewróci. Czy tu ktoś idzie? O rany, nowy klient. Dzień dobry. O, cześć! Masz tu wszystko takie pyszne! Chcę corn doga! Dobrze, zrobię. Bierzemy parówki, kroimy na pół i nadziewamy na patyczki razem z kawałkiem sera. Okej, idzie mi nieźle. Teraz trzeba rozrobić ciasto. Potrzebujemy też panierki. Zrobię ją z chipsów Pringles. A teraz każdą parówkę na patyczku zanurzamy w cieście i obtaczamy w panierce. Na koniec wrzucamy do frytury. Jak to smakowicie pachnie! Jestem pewna, że mojemu klientowi się spodoba. Proszę! O, dzięki! Co za zapach! No to próbuję. Niam, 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 niam. Ojej, co już się skończyło? Mam jeszcze dwa. Daj mi je szybko. O rany, gotujesz niesamowicie. Co, znowu nie ma? Chcę jeszcze! Dawaj mi tu corn dogi! Ojejciu, co robić? A może masz ochotę na pizzę? O, to bardzo apetyczna pizza. No pewnie, że apetyczna. Kto z takiej zrezygnuje? Chcesz? No to ją łap. Uff, pozbyłam się go. No i gdzie są klienci? O rany, czy to złodziej? A czego on się tak boi? Ojejku, skąd tu tyle pajęczyny? Nawet mi szkoda tego biedaka. To na pewno nie policja. O jacie, to prawdziwy Spider-Man! Zjeżdżaj mi stąd, złodzieju, dopóki nie omotałem cię moją pajęczyną. Wow! Szczerze mówiąc, zgłodniałem. Z chęcią zjadłbym burgera. Migiem go przygotuję. To dla mnie wielki zaszczyt przygotować burgera dla Spidermana. Najpierw muszę ubić kotleta, a potem go podpiekę.
O rany, to dopiero moc. Ale właśnie tego potrzebuję. Super! A tą rękawicą dam radę pokroić wszystkie warzywa. O rany! Ale fajnie! Mam gotowy prawie cały burger. Pozostało tylko dodać znaczek pająka i można podawać. Proszę, smacznego, panie Spidermanie. O tak! Chcę tego jak najszybciej spróbować. Zawsze zapominam, że trzeba zdjąć maskę. Co? Ale pyszności! Ojej, chyba wyjawiłam swoją tajemnicę. Kochaniutka, patrz, tam jest Iron Man. Tam nikogo nie ma. Ej, znowu nie zapłacili. Co to ma być? A kto tam biegnie? No cześć, mam na imię Barbie. Poproszę koktajl mleczny, bo już nie mogę wytrzymać od tego gorąca. No właśnie, a ile on kosztuje? Proszę wziąć, nie trzeba reszty. Ale to przecież nie są prawdziwe pieniądze. Nie przyjmuję takich. Jeszcze jak prawdziwe? W Barbielandzie wszyscy takimi płacą. Och, widocznie dziś nic nie zarobię. No dobra, poczekaj chwilę. No to zaczynam. Najpierw do słoika z resztkami różowej Nutelli wlewam mleko. Następnie dokładnie mieszam i wlewam do blendera. Okej, gotowe. Teraz dodam parówkę, połowę cebuli i ośmiornicę też dorzucę. O rany! Po takim koktajlu na pewno nie będzie chciała więcej do mnie przyjść. No i dodam jeszcze różową papryczkę chili i ten fałszywy banknot. Można mieszać. O rany, ale super! Wychodzi mi niesamowicie różowy mleczny koktajl. Gotowe, proszę. Wow, jaki piękny różowy kolor! Jestem pewna, że będzie pyszny. Chwileczkę, tu są jakieś dziwne składniki. Ojej! Bardzo miło było mi cię gościć, Barbie z Barbielandu. Dobrego dnia i zapraszam ponownie. O rany! Tak, ten koktajl był mocny. Muszę zapamiętać przepis. Podobało Ci się nasze wideo, więc szybciutko daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić równie niesamowitych challenge'y. Do zobaczenia. Pa, pa!